Nazywam się Alan Licata i jestem e, członkiem strajku uczniowskiego sprzeciwiającego się systemowi edukacji narodowej.
No brawo, no brawo.
Walczymy o to, aby, aby znieść przymus szkolny docelowo i chciałbym zadać panu kilka pytań. Czy słyszał pan o pomyśle edukacji PAN, czyli prywatna, autonomiczna i nieobowiązkowa?
Proszę panów, po pierwsze, bardzo się cieszę, że młodzieży polskiej chodzą po głowie jakiekolwiek rozwiązania alternatywne względem aktualnie obowiązującego totalniackiego, zamordystycznego systemu, który stosuje urawniłowkę teraz już do poziomu karykaturalnego sprowadzoną. Mam na myśli tak zwaną edukację włączającą i, i inne tego typu pomysły. Bardzo się cieszę, że są młodzi ludzie, którzy rozumieją, że to nie jest to, co jest, to nie jest nic, co by tak naprawdę długofalowo służyło edukacji, wychowaniu, formacji polskiej młodzieży. I ja y, mogę powiedzieć tak, że każdy z nas ma różne ścieżki, różne, różnymi drzwiami wchodzimy do tej samej rzeczywistości politycznej. Dla mnie e, ta ścieżka dojścia prowadzi e, przez historię. Ja od historii e, zaglądam do rzeczywistości, do współczesności politycznej. I mogę powiedzieć, że historia nam to pokazuje, że walka o wolność przeciwko zniewoleniu w systemie edukacji właśnie to jest kluczowy front walki rewolucji światowej, walki prowadzonej z nami, normalnymi ludźmi aspirującymi do wolności, godności. Od czasów rewolucji protestanckiej przez rewolucje masońskie, demokratyczne osiemnastego dziewiętnastego stulecia, przez wcale nie świętej pamięci Polską Komisję Edukacji Narodowej z Piekłoszczakiem Hugonem Kołłątajem jako frontmanem i jedną z najbardziej istotnych i złowrogich postaci w naszej historii. Widzimy, jak państwo pod pretekstem ulepszenia, wychowania, wykształcenia dla mas, państwo bierze za twarz. I chodzi właśnie o pierwszoplanowo. Chodzi właśnie o podporządkowanie, chodzi o wychowanie młodych ludzi w pełnej, bezkrytycznej lojalności wobec systemu. Chodzi o to, żeby młodzi ludzie w ogóle nie wyobrażali sobie, że może istnieć jakiś inny świat. I dlatego, nie wchodząc dzisiaj w szczegóły, bo żeby w nie wejść, no to musiałbym się zapoznać z rozwiązaniami, które panowie, panie, państwo proponujecie, Ale formułuję taką, taki, taki wstępnie optymistyczny wniosek, że przeszliście już na drugą stronę lustra, że wyszliście z systemu, przynajmniej mentalnie, i jak, prawda, w finale Seksmisji przebiliście się przez te, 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 to, to płótno, tę atrapę, tę bańkę, prawda, którą dla nas tworzy, tak, tworzy dla nas właśnie reżimowa edukacja i szukacie zdrowego rozsądku, wolności, prawdziwego e, wykształcenia, które, uwaga, jest też dzisiaj nam dostępne, ale nie dzięki temu systemowi, tylko pomimo tego systemu.
Taki namiot.
Pomimo tego systemu ciągle jeszcze trafiają się jacyś uczciwi, dobrzy nauczyciele, których zapamiętujemy na resztę życia, ale to nie dzięki temu systemowi, tylko pomimo. Do zobaczenia zatem w...
Zatem jak, zatem jak roz... Jeszcze...
Niech pan się nie gniewa, ale obowiązki. Dzisiaj jest dzień konwencji wyborczej.
A tak krótko, tak, tak lub nie.
Ja mam całkiem, całkiem...
Ministerstwo Edukacji do usunięcia, tak lub nie.
Tak, oczywiście. Ministerstwo Edukacji, proszę pana, to jest, to jest, tu jest potrzebna ekipa typu Ghostbusters, to znaczy wchodzą z miotaczem, wie pan, płomieni, buldożery wjeżdżają, następnie, wie pan, odkażenie gruntu ziemi skażonej i jeszcze może egzorcyzmy trzeba w tym miejscu uczynić i wtedy może wyjdziemy na prostą. Pozdrawiam.
Dziękuję. Do widzenia z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
SUSSEN.